To już drugie porównanie na tym kanale. Dzisiaj na warsztat biorę Polaroid Cube, kamerę, którą testowałem jakieś pół roku temu i tu możecie sobie odświeżyć pamięć albo zobaczyć, jeżeli tego testu nie widzieliście. I najnowszą GoPro Hero 4 Session, która jak widzicie jest wodoodporna bez obudowy, co jest jej największą zaletą. Cube nie jest odporny, musicie dokupić do niego specjalną obudowę, a zatem te kamery są podobne tylko na pierwszy rzut oka. Ale to w zupełności wystarczy, żeby rozpocząć porównanie.
Pod względem rozmiaru są do siebie bardzo zbliżone. GoPro wygląda groźniej, powiedziałbym, że bardziej męsko, ale nie chcę wyjść na zacofanego typa, który zabrania mężczyznom posiadania kamery z paskiem w kolorach tęczy. Obie kamery obsługiwane są jednym przyciskiem, choć w GoPro jest jeszcze drugi, którym między innymi włączamy i wyłączamy Wi-Fi. Niewielki ekran na GoPro wyświetla podstawowe informacje. Polaroid takiego wyświetlacza nie ma. Obie kamery zapisują filmy i zdjęcia na kartach microSD. W Cube ustawienia wideo są ograniczone do dwóch rozdzielczości: 720 i 1080p. W GoPro jest trochę lepiej, ale o tym za chwilę. Zacznijmy od testu dźwięku.
Warunki są trudne. Dzieci krzyczą, woda płynie, dorośli też są uradowani. Dzieci krzyczą, woda płynie, dorośli też są uradowani.
Kiedy część z Was słuchała uroczych dziecięcych odgłosów, pozostali zauważyli już pewnie, że przy takich samych ustawieniach, czyli 1080p i 30 klatkach na sekundę, obraz z GoPro jest szerszy, bardziej szczegółowy i lepiej radzi sobie z nagrywaniem wody. A nagrywanie wody dla większości małych kamer to duże wyzwanie. Czas na pierwszy test w ruchu. Kamery przymocowane profesjonalnie i tutaj wnioski są dość zaskakujące, choć widać je dopiero na stopklatce. GoPro rozmazuje obraz bardziej niż Cube. Czy dzieje się tak dlatego, że obie kamery przymocowaliśmy taśmą? Raczej nie, ale rzeczywiście wypadałoby przeprowadzić test oryginalnych mocowań. W przypadku Cube'a w zestawie podstawowym tę rolę odgrywa magnes. W zestawie z Session dostajecie całkiem przyzwoite mocowanie, które daje dużo więcej możliwości. Może nie tyle co lasotaśma, ale umówmy się, lasotaśma jest królową możliwości. Szybki rzut oka na ustawienia GoPro. Żeby je zmieniać, musicie użyć aplikacji. Przyciskami na kamerze, rozdzielczości czy trybu nagrania w większości przypadków nie zmienicie. Na próżno szukać tutaj 4K. Najrozsądniejszym wyborem wydaje się być 1080p Super View, ale na potrzeby tego testu wybrałem zwykłe 1080p, żeby dać szansę Cube'owi. I teraz możecie sami ocenić, jak tę szansę wykorzystał.
My life, and nothing can change my mind.
Dla mnie największa różnica w tym konkretnym przypadku nie leży jednak w obrazie, a w możliwości bieżącego podglądu na tablecie lub smartfonie, co jest dobrym, sprawdzonym rozwiązaniem GoPro, którego w Cubie mi bardzo brakuje. Dobra, wystarczy, bo zaczyna się robić trochę nudno. Żeby to zmienić, odwiedziliśmy Maćka, który ma wypożyczalnię różnych sprzętów. Tak naprawdę odwiedziliśmy go po to, żeby za darmo pojeździć na Crazy Kartach, ale zaraz spróbuję Was przekonać, że nasze cele nie były wyłącznie rozrywkowe. Tym testem chciałem Wam pokazać, jak kamery radzą sobie w sytuacjach dynamicznych w nieco gorszych warunkach oświetleniowych. Wyraźnie widać, że Cube jest jaśniejszy i tak naprawdę to jedyna różnica, której możecie być pewni. Pozostałe zależą głównie od tego, w którym momencie zatrzymacie to nagranie. Kiedy słońce zaszło całkowicie, nie zdziwiłem się, że na materiale z Cube'a widać więcej szczegółów. Ale gdybym miał dokonać subiektywnego wyboru, zdecydowałbym się na obrazek z GoPro. Maksymalna rozdzielczość Session to 1440 i to w formacie 4:3, czyli trochę bez sensu. Pozostaje jeszcze pokazać Wam, dlaczego uważam, że 1080p Super View w GoPro jest lepsze niż zwykłe 1080p. Dlatego. I slow motion, którego Cube nie ma wcale. Session oferuje 100 klatek na sekundę w 720p, co w 2005 roku mogło kogoś podniecać. Dziś minimum to 1080p. W tej rozdzielczości GoPro oferuje zapis w maksymalnie 60 klatkach na sekundę, co w praktyce wygląda tak. Czyli średnio, bo obraz jest rozmazany. Cały test nagrywaliśmy kilka godzin. Pod koniec bateria Session była na wyczerpaniu, co i tak uważam za całkiem niezły wynik. Cube na baterii wytrzymuje co najmniej 2 razy dłużej, ale przy tak niewielu funkcjach i braku łączności bezprzewodowej trudno się temu dziwić. Dotychczas czołowi producenci technologiczni starali nam się udowodnić, że miniaturyzacji urządzeń foto-wideo nie musi towarzyszyć spadek jakości obrazu. Szło im to lepiej lub gorzej. GoPro nie wyszło to wcale. Ale może tak właśnie miało być, może ktoś w GoPro postanowił być przesadnie uczciwy i powiedzieć wreszcie: mały to nie wariat. Duży może więcej. Ale to wcale nie znaczy, że za małego nie możemy skasować tyle samo pieniędzy. Bo nie oszukujmy się, jeżeli chcesz coś konkretnie nakręcić, to zawsze lepiej zrobisz to pieniądzem niż kamerą.